To już trzeci film o tym, że Niemcy przejmują za zgodą Ministerstwa Infrastruktury port w Szczecinie. Dużą część tego portu, dużą część przeładunków będą zyski wyprowadzać do Niemiec. Ale przypomnijmy, że w Szczecinie obecny wiceprzewodniczący Rady Miasta mówił,
Honorujemy Niemców, bo Szczecin ma dłuższą historię jako miasto niemieckie niż jako polskie, proszę pana. Ja wiem, że pana to boli. Honorujemy Niemców, bo Szczecin ma dłuższą historię jako miasto niemieckie niż jako polskie, proszę pana. Ja wiem, że pana to boli.
czyli będą oddawać hołd byłym niemieckim obywatelom tego miasta, którzy w jakiejś być może mierze go zagłosowali później, bo tutaj na Pomorzu Zachodnim nazistowska partia miała bodaj najwyższe poparcie w Niemczech. I takim ludziom oni chcą oddawać hołd. Chcą ściągać zabytki firm, które współtworzyły system zbrodniczy, który mordował Polaków trzeciej Rzeszy. Tu się niech pukną, no ale to robią. Jednocześnie miasto głosami Platformy Obywatelskiej wchodzi w kolejne spółki z niemieckim E on, czyli z tą spółką, która budowała Nord Stream. A zresztą marszałek województwa spotykał się z panią Manuelą. Pani Manuela to ta od tej fundacji paraekologicznej, której dokumentacja później spłonęła, która przez C D U była fundacji finansowanej przez Gazprom, bo to jest ważne. I która przez polityków C D U, czyli kolegów z Europejskiej Partii Ludowej, Platformy Obywatelskiej, była po prostu nazywana człowiekiem Putina. I oni z taką osobą, członkowie Platformy tutaj, stąd, ze Szczecina, chcieli budować ze Szczecina polsko-niemiecką aglomerację. Tak, żebyście mieli świadomość, jak to wygląda też w samorządach. Bo to nie tylko Donald Tusk służy Niemcom jako szef rządu. Nie, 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 nie. Gdyby przebadać wszystkie samorządy, gdzie rządzi Platforma Obywatelska i dociekać, kto sprzedaje prąd, kto wywozi odpady, kto dostarcza ciepło, no to, szanowni państwo, zaraz się okaże, że w dużej mierze te pieniądze, wasze pieniądze również są transferowane do Niemiec. No, po coś nas do tej Unii wciągali.